No.
Na czym da się oszczędzić teraz? Jeszcze takie pytanie. Prąd, woda, gaz, ubrania, wakacje, no nie wiem.
Proszę pana, ja coś panu powiem, ja panu coś powiem, na czym się da oszczędzić, żyje się raczej tak, wie pan, <laughs> żeby to...
Czy pan musi liczyć, obliczać, no nie wiem, zapisywać sobie, czy pan po prostu tak idzie sobie po panu, ile w lezie bierze?
To znaczy, wie pan, troszeczkę trzeba, proszę pana, pieniędzmi gospodarować.
Czy pan myśli o tym, jak pan kupuje?
Tak, nie, bo to wie pan.
A czy, nie wiem, czy pan na rachunkach teraz, bo już przyszły panu jakieś prognozy?
Na rachunkach, wie pan, no, proszę pana, coś panu, ja mówię panu bez przerwy, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, no.
Do góry, do góry. Czy ja, że nic w dół?
Także wie pan,
No święta teraz tak samo, przecież kwiatki trzeba kupić, znicze i tak dalej.
kwiatki, proszę pana, znicze, proszę pana, wszystko idzie drogo, bo proszę pana, no i to jest taka sytuacja.
Trzeba to brać.
No.
A stać emerytów, no nie wiem, jakiś czas, jakieś luksusy by chciał, czy sanatorium, czy coś takiego, tak. Jak ktoś ma 2003, no na przykład bierze tej emerytury.
To znaczy, wie pan, proszę pana, jakby nawet chciał pan jechać do sanatorium, to wie pan, no, ja coś panu powiem, jeżeli pan, no, proszę pana, zależności, jak się pan to
No wiadomo, nie... No dobra, będzie jadł sam chleb, no to znaczy na sanatorium, tak?
nie, to znaczy, niech pan słucha, jak pan pojedzie do sanatorium, nawet gdyby pan pojechał, to proszę pana, jak pan <laughs> będzie chciał, jak to się mówi, no, rozrzucać pieniędzmi na prawo, na lewo, no to pan nie, a tak, no tak, jedzenie dadzą, to dadzą, no, <laughs> prześpi się, to, no i jakoś to jest tam,
No wiadomo. Tak, wiadomo. Jak pan wszystko płaci, ile panu zostaje na życie? Dużo panu zostaje, czy tak, czy skromnie, że...
to znaczy, wie pan,
Jak pan wszystko płaci, te rachunki, wszystko już.
no ja tam, wie pan, no, żona tam płaci.
A, pan we dwójkę, no też jest różnica, jakby pan sam...
Tak, także to się, proszę pana, raczej dzieli, rozumie pan, czy tam, czy, no i tak wie pan, jak to się mówi, jak te tryby co chodzą, nie, muszą się zazębiać, bo to jest, proszę pana, małżeństwo i tak.
Jakoś to... Czy pan jakoś sobie radzi? Tak. Było lepiej niż teraz?
Pewno, że tak.
Czy nie było co kupić?
No w ten czas nie było co kupić, ale że jakoś tak inaczej to.
Były pieniądze wtedy jakieś, no więcej, lepsze były te pensje, jak pani myśli, na tamte czasy?
I pensje były lepsze, no. Bo miałam czworo dzieci, mąż sam pracował na odlewni.
I wyrabiała pani jakoś z tego, wydało się.
I wystarczyło, no. I wystarczyło na wszystko. A teraz
Więcej się budowało, nie wiem, bloków, mieszkań. No większość tych bloków to z tamtych czasów, tak?
tak, te to mieszkania są z dawnych czasów a teraz to...
A teraz wolona.
A dla mnie to już jest wszystko jedno. Niech robi dla młodych.
A dla młodych.
Ja to przeżyłam, co większe, gorsze to przeżyłam.
No dało 800 plus młodym.
A teraz,
Wystarczy to?
no ja wiem.
Pani nie miała 800.
Ja to nie miałam złotówki, jak dzieci szły do szkoły.
Nic. Pani wychowała.
A teraz 800 plus i do szkoły i to wszystko.
Udało się wychować. Wszystkim to 800 plus dawać?
A ja wiem, niech ta se robią co chcą.
Nie, nie wnikam. Jak pani ocenia te zmiany w edukacji, na przykład w szkole, że mniej prac domowych, że podręczniki zagraniczne, że tak powiem.
Ale ile się dokupuje jeszcze, prócz tego.
Czternastka była ostatnia. Jak pani to skojarzy?
No i co, to miałam prawie...
Pomogło to coś?
Drzewo na zimę.
Za tą czternastkę pan kupił drzewo. I po pieniądze.
I po pieniądzach.
Dostałam 1060 opiekun tego 4.